Dlaczego ten stream mi tak kratkuje?
No, laguje ci czasami tego streama.
Ale dosłownie teraz mi kratkuje, jak patrzę na tym O B S-ie.
No fa... Dawidas!
No. Co?
Ratuj.
A co chciałeś?
No.
E, oddawaj tego S M G.
Ratuj.
A,
Dosłownie ta, ta gra mi kratkuje.
a co chciałeś? Że mnie wołałeś?
Ej, ale ta gra jest taka płynna, na live jest taka jakby kratkowała się, jakby wiesz.
Nie.
Slajd po slajdzie.
No.
A mnie uleczycie?
Ale da... Nie, stary, zostawimy. A może mnie uleczysz, mordeczko?
Nie wiem, po co ja robię te live'y, skoro i tak nic nie zrobię.
Mordini. No, subu, suby ci przybywają.
Co one mi dadzą?
A, że będziesz sławny.
No nie powiedziałbym, że sześćdziesiąt sześć subów to sława.
Dobra, ja... Ej, chodź.
Może tak z dwanaście lat temu sześćdziesiąt sześć subów to byłoby sława.
No, Sasza... Sasza ma dwieście.
Ej.
Sasza zaraz będzie miał dwieście.
Ale ja mam lagi tutaj. Co jest?
Jak ja nie miałem O B S-a włączonego, to miałem sto pięćdziesiąt pingu teraz, e, F P S-ów, a teraz mam dziewięćdziesiąt, no.
Dobra.
Nie mogę robić live'a.
No a mi co chwilę tak trzydzieści pięćdziesiąt F P S-ów.
No ale ty grasz na Xboxie.
Nie, nie gram na Xboxie, gram na kompie.
Mogę na kompie.
Ale masz tanią kartę graficzną. Bo tu nie chodzi o...
No mam dobrą!
No bo tu nie chodzi, czy jest dobra, tylko zależy, czy jest droga.
A ile ja mam klatek teraz?
Ona z, z, z tysiąc kosztowała.
Mało jak na kartę graficzną.
A.
Albo z dwa, nie wiem.
Ma dwa i pół.
O, P M. Pełno, robię pełno egzotyków.
O, kwiatek leczący lecę.
Nie chce mi się grać w Fortnite'a.
No ale dla mnie, ale, ale dla mnie zostaw.
No wiem, czekam na ciebie.
Po co ja robię, po co ja robię tego live'a, skoro i tak nie będę grał po tej rundzie?
Czekaj. O.
Czemu?
No to nie rób.
No bo nie chce mi się, ta gra jest nudna. Nie, jakbyście zagrali w Robloxa, to byłoby fajnie, nauczyłbym was gr-, taką jedną grę.
Ja...
Ja mogę grać.
Robloxa?
No, taka jedna gra jest, tylko nie wiem, czy lubicie.
Aha. Tylko ja gram tylko w peta. Ale teraz nie będę grać, w tej chwili nie.
E, mogę... Jakby, no wiem, że nie w tej chwili, ale ogólnie.
No to tak to mogę kiedyś tam.
A masz Discorda? Czy to jesteś tą osobą, która nie ma?
Nie, nie mam Discorda.
No to nie wiem, jakby...
Ale możemy gadać przez Fortnite'a.
Kto normalnie używa, e, Fortnite'a jako komunikator?
Nie no, w sumie...
Nie, nie.
No to przez co ty chcesz gadać?
Ej, ej, cho- ej, chodź, chodź, chodź tu.
Nie wiem, na Discordzie.
Dawid, ty masz mózg?
Ej, ej, Dawida,
Discord to jest idealna...
Co?
chodź, tu są leczące, tu są leczące dwa.
No to czekaj.
Discord to jest idealna aplikacja do, roz-,
Czekaj na mnie.
Ej, Z D W.
do rozmawiania, nie wiem, o co ci chodzi.
No, to chodź.
Czekaj.
No, a z-, tak beze mnie.
I drugi.
Ej, chodź tam znowu idzie.
Chłopie, mam to coś, co jest tak O P.
Ej, jaka jest twoja opinia, Dawid, o anime?
Eee, ale jakim?
No po prostu anime. Gry anime, o.
Mm, gry anime?
Jakby tam nie ma nic o anime. Jakby to jest taki cringe, ale ogólnie
Ej, Kapi, ej, Kapi, gdzie ty, ej,
E, trzy na dziesięć.
ta gra ma fajną grafikę, jakby to nie jest taka jakby, wiesz, Fortnite'owe anime, tylko po prostu no...
Kapi, gdzie ty tam?
Grafika jak grafika.
Ale ja lubię tylko, ja lubię tylko jedno anime.
Jakie?
Ja lubię tylko Pokemony.
Pokémon nie liczyłem się jako anime.
No liczy się, przecież Pokemony są z anime.
No to skoro tak, to no to skoro tak.
To, to jest jedno z najpopularniejszych anime, a ty mówisz, że to nie jest naj...
No to skoro tak, to pszczółka Maja też z anime.
Ta.
Dlaczego? Bo to jest stworzone...
Ej, ludzie, ludzie.
Ej, bo pszczółka Maja jest stworzona w jakimś japońskim coś tam, czy tam, no w Azji.
Idę, idę, idę.
Śpi. Kupię ten karabin, jest O P. Ja, to jest mój ulubiony karabin.
Leży.
Kupię, ja... Leży. Ej. Snajpią. Sam. Nie no, ja kocham ten karabin.
No fajnie, że dwie pre... dwa plecy.
Kocham ten karabin. Tak dosłownie. Chłopie, on jest taki O P, ja go tak lubię.
Pomocy mam ludzi z pleców. A zabiję go z granata!
Leżą.
Nie, to nie jest granata, z pompy.
Ała, snajpią. Skąd oni snajpią?
Czy ciebie to boli, jak ktoś ciebie uderzy w grze?
Tak.
O wow.
Ała, no nie spam. Ej, tu następny skład jest. Weź ktoś pomóż.
A ja mam ammo do pompy.
E, ej, co jest tu? Skąd?
Ale ja już mówię, chłopie, ten karabin to jest najlepsza rzecz na moim na świecie.
No ale... E, Wolfie Gaming. Tak, może, oczywiście, przecież grał i to mam. Ale pokonałem to anime, a tak na serio, aż mam nawet japońskie imię. Dobra. Dobra, okej, nie wiem, czy Wolfie dalej oglądasz. O nie, zaraz ginę. Oj. <laughs> To zginąłem. <laughs> Tylko Wolfix na Wolfix, gdzie ty jesteś? Ach, dobi, dobra, trudno.
Aha.
Wolfix musi z nami grać. Tylko jak gra sami to czekaj, jest problem, bo nas jest czterech.
No to kogoś się wywali.
Znaczy pięciu.
A ty miałeś opuścić.
Pokemony to też anime.
Dobra, dla mnie nie.
Co nie?
Zbyt popularne jak na anime.
Pokemony to też jest anime.
No właśnie.
Leci w telewizji? Leci. Dla mnie nie.
Dobrze, ale Dragon Ball też leciał w telewizji i to też
Mówiłem.
Kiedy?
jest anime.
A Dragon Ball jest słaby.
A...
Ej, no co jest?
Dragon Ball jest zarąbisty.
Nie no.
Dobra.
E, kiedy leciał Dragon Ball? E...
dziesięć.
No Kapi, ty zdrajco!
Nie, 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 też leciały też nowe, te, też te nowsze odcinki z serii Super.
Chłopie, on kampi na tym wzgórzu jak najgorszy bambik, a nam nie pomoże.
Nie będę podjeżdżał, jak to są dobrzy gracze, no.
Mhm.
No akurat oni są słabi.
Fanatyk anime się odezwał. Ja nie oglądam anime.
Tylko mnie zaspawnił cały skład tymi karabinami, którego masz w E Q.
Jedyne anime co oglądałem to to...
No właśnie tym.
Jedyne anime, które oglądam to Toradora.
No chłopie, on z tego takiego... Aj, może ja...
Że ja wszystkich zabijam. O. Nie, da, ty tego...
Ale I'm, ale I'm. <laughs>
<laughs> Dobra, e, Kapi z tego nie umie strzelać, już wiemy.
Hej, na przykład,
Cicho.
Ja akurat umiem.
na przykład na Polsat Games leci Dragon Ball, Dragon Ball Super.
Weź ulecz Daniela.
Serio, to zacznę oglądać.
I dawaj robisz rotację Kubiksa. No weź, mogłeś mu...
Codziennie o jedenastej leci.
Ulecz, ulecz Daniela.
Dlaczego mówisz Kubiksa, jak ktoś inny to jeszcze wynalazł, on po prostu to nagłośnił.
No trudno. Dobra, stary, lecisz.
Ale...
Weź ulecz Daniela, potem nas.
Ale że moją kartę wziąłeś dzięki Nikodemix.
<clears throat>
Weź ta, o. No i lecz.
A, a, nas, a nas dwóch? A to
No
Was to, was to, was to
później.
potem, pole, polecam we dwójkę.
w ogóle nie. Dobra.
Lol.
Dobra, a, se, a ja se gumy będę żył w tym czasie.
A zapomniałem, że, ja tego, że tego nie widać, bo ja robiłem jakiś odcinek i...
Teraz leci się po moją, potem po Nikodemiksa, bo moja wygaśnie szybciej. Albo po prostu tam, gdzie nie będzie ludzi.
Mam pytanie, Czarny Bambik. Czy kojarzysz takiego mema z tym doktorem Livesey?
He?
Czy on jest na awku? Nie, nie nagruszy jeszcze.
Co on tak chodzi szeroko?
No.
Chłopy.
A,
No to
To
no tak, to jest to,
pamiętasz...
ta emotka jest w grze.
dobra, no.
<laughs>
Ale chłopowi
A,
Ja przez sekundę nie wiedziałem, o co chodzi.
wiertarę robisz.
Giń, Ariana! Dobra, zrobiłem Arianę.
To jest chłopie bejba.
ja mam nawet ciekawe połączenie.
Mhm.
Dobra, ciało.
To pokaż.
Następny.
<laughs> Musiałobyś wyjść do lobby.
Agent Jonesy.
Oła!
Nie, nie Agent Jones. Musiałbyś wyjść do lobby.
Dobra, ja mam D D W.
Wyjdę i tak zaraz zaginę.
Dobra, Daniel też ginie chyba. Albo nie no, przeżyje, przeżyje.
Na pewno.
Przeżyje, bo jest fajny. Przeżyje, przeżyje. No i nie przeżyje.
Nie, ile ma ten typ H P? dwadzieścia. Ach, i tak było tam czterech.
Do, dobra, ja już wiem, że ja lubię ten karabin, chociaż w tej grze jedna rzecz mi się
No.
Luka siedem jest fajny.
podoba.
A ci...
Ginąłeś?
No, zginąłem, zginąłem.
Widzisz? Widzisz, widzisz?
No, fajne.
<laughs>
To kogo wywalamy?
Jedyny tak bardzo umięśniony skin. Który jest tak bardzo umięśniony jak doktor Livesey.
Tego grubasa, co ma założonego.
No nie wiem, nie wiem. Kogo by tu wyrzucić?
No.
Nikodemix?
E, mnie nie.
Nie!
Dawid, decyduj.
No ja nie wiem, no.
Nikodemix czy Kapi?
Na pewno nie Kapiego.
On to Nikodemix, skoro w ogóle nie Kapi.
Kapiego nie.
Sorry. <laughs>
No bo Kapi nie, bo ja z nim do klasy chodzę.
Wilkołaczek, mów czy chcesz kratyn, czy oddziały.
Kreatywny.
No i po co go wyrzucałem? <laughs> Te, bo tutaj są tylko te nowe bronie.
Zaproś go z powrotem.
Raczej w sumie też te stare są.
Zaproś go z powrotem.
No to ja go za... Ej, Saszka gra.
Mam dość Saszy. Nie chcę z nimi grać.
No to ja sobie idę sam grać.
Bambik, daj mi koronkę. Proszę.
Masz.
Jak wywalasz...
Ale Sasza zablokowała.
Jak wy...
Dobra, odblokuję tego Saszę. No.
No to jak gramy kreatywa, to możemy zagrać.
Ale ten kapit co on robi?
On jest na awku.
E, chwila, chwila, moment.
No to wyjdź go i zaraz ten.
No to...
Okej.
Ej, ale to są trze... No.
A to jest z nikami?
To jest właśnie bez...
Ej!
No to lepsze.
Ej, a czemu nie możesz tego wyrzucić, co ma wilka ubranego?
Ale on ma koronkę, jakbyś chciał wiedzieć. Jesteś głupi czy głupi?
Ej, Sasza!
<laughs>
Sa- Halo, jesteś.
Ogólnie to ja będę grał teraz dwie gry na raz, plus jeszcze będę robił live'a, więc będę miał jakieś dziesięć F P S-ów, sorry. No ale Roblox mnie wzywa, no.
Ej, dawajcie go to.
No czemu nie możecie wywalić tego, co ma wilka ubranego?
Jesteś głupi, on ma koronkę i on jest ten!
No bo on ma koronę.
Ważną osobą.
Nie.
Jezus.
Bo wysłał mi dziesięć złotych, no.
Nie. O, wysłał ci dziesięć złotych, to jakiś bambik pewnie.
Nie chcę wymieniać wszystkiego, co oglądam na
Mógł ci od razu wysłać stu.
tutaj. No ale mnie to nie obchodzi, sorry.
Lepa.
Fajnie, że dużo oglądasz anime.
O, to, to jest bambikiem, bo oglądałem. A jakie anime?
Czekaj chwilę, wypisuję.
Nie, ej, spytaj się, jakie anime. Nie, czy jest.
Ale przecież ten Wolfie to jest ten, który jest tutaj w grze.
Czekaj, bo ja muszę, ja muszę sobie przypo, poprzy, ja muszę sobie poprzypomnieć, co ja tam jeszcze oglądałem.
A jakie anime oglądasz?
Ja dosłownie mam dwadzieścia...
Znaczy, co, co jest grane?
E... Ej, ja mam pięćdziesiąt pingu i dwadzieścia F P S-ów.
Ja jestem koło wsz- wszystkich ludzi.
Mam najpłynniejszą grę w Robloxie, e, w Fortnite.
Hello?
Ej, ja nic nie mogę zrobić.
<laughs> Ale pan...
Ale ja miałem dwadzieścia F P S-ów, co ty oczekujesz ode mnie?
Ale z ciebie pan. Nie masz pan.
A ten wolf jednak jest takim spocuchem, że ja nie <laughs> wiem.
Poważnie?
No, patrz, on mnie, on, patrz, on zedytował, on postawił mi rampę, zedytował i mi pompę dał.
Ej, ja muszę robić tego live'a, bo nie wiem, bo <laughs> ja mam dwadzieścia F P S-ów.
Te. No nie musisz.
Ej, ale nie.